Tak, witam serdecznie wszystkich. Tym razem z innej okazji. Jakiś czas temu obiecałem wam konkursik mały i będzie mały konkursik, a mianowicie konkursik na ogródek, ale to za chwilkę. Będziemy też mówić o zwycięzcach, którzy jadą do Katowic i jeszcze o kilku innych rzeczach. Więc tak, to jest moje konto, jeśli jeszcze by ktoś nie wiedział. To jest Pandora, do której serdecznie zapraszam oczywiście. Klan istniejący niecałe sześć miesięcy. Nie ma dużo graczy, ale są gracze dedykowani i dla tych, którzy nie uważają, że oddać dwa ataki jest zbyt yy, ciężko, zapraszam jak najbardziej. Za to oferujemy ładny Warlock, który niekoniecznie zawsze taki będzie, ale oczywiście będziemy się starać. Nie ma żadnych yy, kar za złe ataki, są tylko kary za nieoddanie ataków ostatecznie. Yy, dwa ataki muszą być. A to już są zwycięzcy, którzy w, w, na koniec marca dwudziestego dziewiątego będą jechali do Katowic. osiem klanów, cztery, cztery klany są oczywiście z I S L, o którym wam mówiłem w wiadomościach, możecie wszystko sobie oglądać jeszcze. I cztery klany, z, które wygrały oczywiście w C W L. A teraz do konkursiku. Konkursik, widzicie tutaj mój ogródek, więc zapraszam wszystkich, którzy mają podobny, lepszy albo mają lepsze ułożenie na głównej wiosce albo na małej wiosce. Gdziekolwiek indziej macie, jakikolwiek ułoży bazę może specjalną dla mnie macie do skopiowania, którą będę mógł użyć, ale wszystko jest liczone na T H dwanaście, jeśli chodzi o bazy. Natomiast jeśli chodzi o ogródki, o wizualne, o ułożenia, na każdymkolwiek T H od T H jeden do T H dwanaście. Także zapraszam wszystko do skopiowania. Oczywiście bazy będą jakby w drugim osobnym konkursiku. No i, i tam tylko liczy się na T H dwanaście, tak żebym ja je mógł mieć. Natomiast tutaj no, bądźcie kreatywni. Nie chodzi o ile y, przedmiotów macie, ile macie fajnych rzeczy na planszy, tylko może to być jakieś mega ułożenie, mega obrazek lub inne ciekawe rzeczy. Co musicie zrobić? Umieścić link, nie, umieścić komentarz pod tym filmikiem, że o treści biorę udział w konkursie, a potem na fanpage'u wkleić jakiś screenshot, jakieś zdjęcie z tego właśnie fajnego ogródka. A jeszcze bym zapomniał ogólnie o, o wynagrodzeniach za Clan Games. No, ostatnio nie wziąłem, bo myślałem, że dostanę za to te trzysta czy dwieście pięćdziesiąt gemów, natomiast nic nie dostałem. Czekałem prawie cały miesiąc i zupełnie nic nie dostałem. No to teraz prosta decyzja. Gemy, łopatka, która jest warta pięćset, pięćset gemów później. Potem mamy gemy, łopatki dwie. Oczywiście książka na herosów zawsze się przyda. Użyłem ostatnio małą na B S. No i mamy jeszcze tutaj... Tak zastanawiałem się pomiędzy książką na armię, a, a jednak eliksirem, ale taki eliksir, wypełnienie magazynów na T H dwanaście to jest zaoszczędzenie piętnastu do dwudziestu ataków, więc zdecydowanie wybieram to, tylko sprawdzałem, czy to jest na głównej wiosce, bo na innej wiosce zupełnie mi to nie jest potrzebne. No i właściwie to tyle. Yy, To są w moim przypadku wynagrodzenia, pewnie wy wybieracie coś innego. Chciałem jeszcze serdecznie podziękować Optimusowi, Andrzejowi, Mirmu, Piotrunowi, yy, Alkoholikowi, Blackjackowi, Cichemu, Czuczy, Pandoras, czyli Jakuba i jeszcze tym innym graczom, którzy sta- starali się wbić, nie wszyscy dali radę wbić C G, daliśmy, na szczęście jako zespół daliśmy radę, chociaż mamy naprawdę niewielu graczy. Także jeszcze raz dziękuję dla tych szczególnie, którzy wbili cztery tysiące i niektórzy wbijali na dwóch kontach. A ostatnia rzecz, co dzisiaj, no pewnie już każdy zauważył, mamy oczywiście masę, masę eventów. Te eventy będą każdego dnia, czyli Supercell zdał sobie raptem sprawę, że jednak warto jest zachęcać graczy, że te, ten update, który był, te przyspieszenie, jak zauważyliście, że wojsko się będzie robiło szybciej, że będzie tańsze, to jest jedna z części, to jest druga część dopełniająca to, żeby jednak gracze wchodzili na grę każdego dnia, bo o to im właśnie chodzi. Żeby nie było takiej sytuacji jak teraz, że gracz jest bardzo wysoko, nafarmił, nawstawiał wszystko, czterech bobów, czy pie-, y, y, wszystkie boby są w pracy i ten gracz nie ma po co wchodzić do tej gry. No i właśnie po to chyba to jest zrobione. I bardzo fajnie, oczywiście, może za kilka miesięcy pojawi się jeszcze więcej kont T H dwanaście i rywalizacja będzie jeszcze większa. Czego oczywiście wszystkim Wam życzę, szczególnie tym, którzy jeszcze maksymalnego konta nie mają. I to by było na dzisiaj na tyle. Żegnam serdecznie i do następny-, do następnego odcinka i życzę oczywiście powodzenia w konkursie.